Witam modelarzy okrętowych Pałacu Młodzieży, rodziców, sympatyków modelarstwa. Tak jak powiedziałem poprzednio, na dzisiejszych zajęciach to, co poprzednio kleiliśmy, przez tydzień nam wyschło i po prostu zobaczymy, jak to nam się po prostu skleiło, czy to z powrotem nam się nie rozpręży. Wziąłem, powyciągałem te gwoździe, no i teraz wielka niewiadoma. Spróbujemy. Proszę popatrzeć, mamy profil. Zobaczymy, jak to będzie tu pasowało. No, prawie dobrze. Teraz następną czynnością będzie doszlifowanie tych krawędzi. Można to zrobić papierem ściernym. Po tych gwoździach powstały takie zabrudzenia. Te zabrudzenia to jest po prostu garbnik, bo to jest okleina dębowa i nie jest to takie estetyczne, więc będziemy musieli potem już jak przygotujemy tą odbojnicę, to potem weźmiemy okleinę, namoczymy i już nie gwoździe i nie 24 godziny moczenia w wodzie, tylko szpileczkami delikatnie nasmarujemy klejem i szpileczkami delikatnie tą okleinę, ale też musimy tą okleinę moczyć, po prostu okleimy. Jak już okleimy tą okleiną, to w ten czas w te miejsca, gdzie mniej więcej były gwoździe, Te konstrukcyjne nasze powbijamy gwoździe ozdobne. One tak wyglądają. To są gwoździe pokryte mosiądzem, stalowe gwoździe. Tu jak raz mam średnicę gwoździa 1,5 mm, ale są i milimetrowe i 16 mm jest gwóźdź, po prostu długość gwoździa. Można kupić gwoździe 20, będzie w ten czas mocniej to się nam trzymało. Ten element po prostu potem po oklejeniu tą okleiną zewnętrzną, w te miejsca mniej więcej, gdzie mamy tutaj te brzydkie otwory, po prostu wbijamy taki właśnie gwóźdź ozdobny, który będzie nam po prostu zastępował w rzeczywistości śrubę, bo tutaj są specjalne śruby, specjalnie przykręcane do tego pokładu. No ale sprawa jest taka, mamy ten element najważniejszy, ale co dalej? No dalej postępujemy tak podobnie jak z dziobnicą, bo ta część dziobowa, ta dziobnica, to jest największy kłopot. I po prostu bierzemy miarkę, ile tu jeszcze jest ten od rufy. Ta część na końcu to się nazywa rufa. No ja mam tu około 60 centymetrów. Bierzemy w ten czas okleinę i tą okleinę paski. Ja już nie będę wam pokazywał drugi raz. Tniemy takie paski. Z tym, że jak widzicie, ja potrzebuję okleinę 60 centymetrów, a ona ma 50. Więc przy układaniu tego paska trzeba zastosować taką sytuację, że tym, że tutaj trzeba dokładnie to Dokładnie to dociąć. O, w ten sposób. Następną dociętą okleinę tak trzeba położyć, żeby ona po prostu zachodziła tutaj jeden element na drugi element. Co jeszcze tutaj ciekawego chciałem powiedzieć? My mamy lewą burtę i prawą burtę. Czyli zamiast robić tylko dla jednej burty, możemy to zrobić, że po prostu weźmiemy okleinę szerszą. Bierzemy szerszą okleinę i tą szerszą okleinę kleimy tak samo, smarujemy klejem, tak jak tutaj pokazywałem w tym przypadku, ale ze względu na to, że ona będzie szersza, to wykorzystamy, przetniemy ją przez pół, potem używając już skalpela i jedną stronę będziemy mieli lewą burtę i prawą burtę. Zostanie nam jeszcze tylko rufa. Rufę podobnie pasek jak w przypadku burt. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Jak potem zrobić te... To musimy wymierzyć, że to ma mieć, no, nie powinno być równo z pokładem. Ładniej wygląda, jak to tak milimetr czy tam 1,5 milimetra jest powyżej pokładu ta odbojnica. To samo jeśli chodzi o dół. I po zamontowaniu prowizorycznym takim bierzemy potem papier i tym papierem właśnie szlifujemy tutaj tak, jak nam się to będzie, prawda, podobało, to znaczy może inaczej, nie tyle jak nam się będzie podobało, tylko jak to powinno być zgodnie z planem. Chciałem jeszcze powiedzieć Wam jedną sprawę, bo otrzymałem tutaj zapytanie, jakie modele, bo ta pandemia prawdopodobnie trochę potrwa, to rodzice chcą Wam kupować modele.
Do składania, do wykonywania. W internecie jest bardzo dużo ofert modeli, z tym, że są modele w postaci kadłubów i są modele w pudełkach składane przez firmy takie jak Graupner między innymi. Pierwsza bardzo ważna uwaga. Model musi być dostosowany do wieku. Nie może być takiej sytuacji, że po prostu dla dziesięciolatka kupujemy model tam z górnej półki, jakiś krążownik, pancernik, który fachowiec składa 2 czy 3 lata, to jak może złożyć to chłopiec dziesięcioletni? Proponuję taką sytuację, żeby po prostu porozmawiać zawsze. Są te sklepy, które prowadzą wysyłkę, zapytać tych sprzedawców, bo na każdym modelu, który kupujemy, są dwie wskazówki. Jedna wskazówka to jest jaki wiek. I wiadomo jest tam, że do 14 lat, do 12 lat tam tego jest napisane. To jest jedna wskazówka. A druga wskazówka to jest stopień trudności wykonania. I ten stopień trudności wykonania jest oznaczony gwiazdkami. Są modele łatwe, gdzie jest tylko jedna gwiazdka. Są modele trudne, gdzie są po prostu 4 gwiazdki. Uwaga moja taka jest, że po prostu jeżeli chcemy zrobić przyjemność dla całej rodziny, no to musimy po prostu mierzyć swoje zamiary na to, kto to będzie i czy to jest możliwość wykonania tego modelu. Bo jeżeli w domu jest starsza jakaś osoba, która się na tym trochę zna, to po prostu musi ta osoba pomóc temu dzieciakowi no, żeby ten model złożył. No i ta starsza osoba też musi po prostu swoje siły też no, namierzyć, czy on to wykona. Miałem takie przypadki, że po prostu kupowano model za 2000 zł czy tam za 3000 zł dla chłopca 14-letniego. No i ojciec mówił w ten sposób: skoro ta zabawka jest dla dzieci, dla młodzieży do wykonania, to ja też wykonam. No ale czasami jest taka sytuacja, że no, to musi wykonać albo profesjonalista i sytuacja jest taka, że zabiera się do tego dziecko, niszczy elementy, no i potem ojciec sam próbuje to jakoś tam poskładać, przychodzi i szuka wykonawców, żeby ktoś pomógł złożyć ten model i są dodatkowe koszty. I jeszcze jedna, na zakończenie mojej tutaj wypowiedzi, jeszcze jest jedna bardzo ważna sprawa. Jeżeli będziecie kupowali gotowe kadłuby, to jest bardzo ważną sprawą, czy jest dokumentacja do wykonania tego. Bo często jest ten sposób, ja też przeglądałem w internecie, że jest kadłub jakiegoś tam, no, drobnicowca, jest podany, że on, plany to są w modelarzu z 56 roku i sprowadza ten człowiek, kupuje kadłub i okazuje się, że dokumentacja jest nie do dostania. Po prostu nie ma tej dokumentacji, jest bardzo trudno dostępna, albo koszt dokumentacji przekracza dużo tą no, cenę naszego kadłuba. Jeszcze następna sprawa, już tak na koniec, to to, że jeżeli kupujecie gotowy, poskładany w pudełku model, to tam są wszystkie elementy. I po prostu nie trzeba dodatkowo biegać za listewką, brakuje tylko najczęściej farby, no i kleju. No i na tym bym zakończył dzisiejsze spotkanie. Dziękuję bardzo.